Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Odcinku w pełni z KohKongu, odcinku, w którym wyjaśni się kilka, może nie tajemnic, ale parę informacji, które do tej pory pozostawały niedopowiedziane bądź niewypowiedziane. W odcinku, który zaczynam w strugach deszczu. Nie takiego mocnego, ale jednak padającego. W odcinku, który mam nadzieję obejrzycie z przyjemnością. Zapraszam na niego. Miłej zabawy. Przyjechaliśmy <laughs> sobie do miasta i widzę, że tam Marcin na skuterze kupował soczek. Jedzie do siebie do domu. Przywiozłem dziewczynę, bo ja za chwileczkę będę musiał się zbierać na chatę, przebrać i jadę. No właśnie, gdzie jadę? Jadę do roboty. Mówiłem o tym, że dzisiaj ujawnię parę <laughs> faktów, o których do tej pory nie mówiłem. No więc sytuacja wygląda tak, że tutaj w KohKongu pracuję jako nauczyciel. Mało sexy, może mało sexy. W każdym razie od poniedziałku do piątku uczę dzieci w wieku lat 7-13. 7-13 to jest nauka, geografia, biologia, wiedza o świecie, ale po angielsku. I to jest jedna z rzeczy, które robię tutaj w Kambodży, czyli nauczanie. Nie mówiłem o tym do tej pory, dlatego że no nie o wszystkim chcę mówić, co się dzieje tutaj w naszym życiu, ale akurat teraz się nadarza okazja, że być może będę mógł dzisiaj troszeczkę nagrać ze szkoły, ponieważ zmieniam szkołę. Tak, do tej pory nauczałem, tam już skończyłem. Tam nie mogłem nagrywać generalnie. Zasada taka była, że kamery nie włączamy w ogóle. Tutaj też nie mogę nagrywać, ale jako że jest to dzisiaj pierwszy dzień, więc jest to dzień taki na luzie, bardziej porozmawiamy o tym, kim to ja jestem, skąd jestem, co to w ogóle za kraj ta Polska, o zimie, o śniegu, o niedźwiedziach na ulicach. No rozumiecie, takie tam stereotypy troszeczkę, a i trochę tego, co stereotypami nie jest. To będzie taka luźniejsza lekcja dzisiaj, luźniejsze zajęcia. W związku z czym być może będę mógł tam kamerę tam włączyć na chwilę, żeby pokazać po prostu co i jak. Ale nie jestem jeszcze pewien. To nie jest jeszcze klepnięte. No więc właśnie, no więc tak. Aha, i stresuję się, bo jednak no, nowa szkoła, zupełnie nowa grupa, nowi uczniowie i no, mam stresa. Nie ukrywam, że kosztuje mnie to sporo nerwów. Choć te pierwsze zajęcia są oczywiście luźniejsze, to jednak ten nerw gdzieś jest.
A poza tym cały czas jeszcze robimy parę innych rzeczy. Cały czas jest to handel rzeczami do barbecue na niedużą skalę, ale jednak jest to coś. Cały czas sprzedajemy te nasze przetwory, które sprzedajemy zarówno w Phnom Penh, jak i tutaj w KohKongu. Nie mamy jakby własnego sklepu, natomiast wysyłamy do ludzi to tutaj. W Phnom Penh jest to w sklepie sprzedawane, a tutaj po prostu rozsyłamy ekspatom, którzy to u nas zamawiają. Więc sobie z tego też jakoś tam funkcjonujemy i to też jest jakby dodatkowe źródło naszych zarobków. Oprócz tego są rzeczy, o których nie powiem tutaj tak oficjalnie, bo biznes woli ciszę niż gadanie, w związku z tym resztę rzeczy przemilczę. Ale to takie, jak widzicie, to są takie puzzle. Składają się, hello, składają się na nasze tutaj życie różne puzzle, różne kawałeczki tejże układanki. To chyba tyle. Czy to wystarczy tym, którzy tak bardzo nie mogą przeżyć tego, z czego ty tam żyjesz, z czego wy tam żyjecie? No to między innymi żyjemy z tego właśnie, co robię, ale to nie wszystko. No, robimy jeszcze inne rzeczy, ale o tym już więcej powiedzieć nie mogę. Aha, no i tak jak wspomniałem, jeżeli uda mi się dzisiaj nagrać coś w tej szkole, to wam to pokażę. Chociaż na chwilkę, może bez pokazywania uczniów, ale że w tej klasie tam faktycznie jestem. Bo później znowuż koniec, tak już są zasady i bardzo słusznie, że tam się nie nagrywamy. U Juny to było troszkę inaczej, bo to byłem jakby z zewnątrz, rodzicem, no to jest inna bajka. Ale już jak jestem nauczycielem, no to już mi nagrywać nie wolno. A dobra, wracam do dziewczyn na razie. Na mnie zaraz pora. Będę się szedł przebrać trochę bardziej eleganckie ciuszki. Juny, <laughs> co kochanie? Posprzątałabyś trochę słońce. Już ja rozumiem, że się bawisz, ale weź tutaj zrób porządek. Przyjechał Aiden z mamą, z Ni do Tharong. Dziewczyny planują wypad jutro do Tajlandii. You already set up everything for tomorrow? Czyli jedzie. Zostaje jutro z dzieckiem w związku z tym. Także będę chyba musiał wziąć albo Juny ze sobą <laughs> do szkoły, albo wziąć wolne znowu w szkole, żeby zostać. Mini i Tharong jadą do Trat w Tajlandii na zakupy.
Tutaj jest o tyle fajna sytuacja, że mieszkańcy KohKongu, Khmerzy, mają możliwość nieograniczonej ilości przekroczenia granicy lądowej z Tajlandią, w przeciwieństwie do turystów zagranicznych, nawet takich jak ja z roczną wizą i możliwością przekraczania granicy z Kambodżą wielokrotnego, to do Tajlandii w ciągu jednego roku mogą wjechać tylko dwa razy drogą lądową. Można wlecieć samolotem dowolną ilość razy, ale lądowo można przekroczyć tylko dwa. Zatem trzymam tą możliwość, jak już będę potrzebował pojechać coś załatwić, a nie tak po prostu dla przyjemności. Troszkę jej zazdroszczę, bo Trat jest przepięknym miastem, naprawdę fantastycznym. No i ma mnóstwo miejsc takich bardziej cywilizowanych niż tutaj w Kambodży. Na przykład ma Tesco, na przykład. Makro ma. Okay, what time you going tomorrow?
7.
7 o'clock already from here?
Yes.
But how will you get to the border?
Motorbike. But I will not take our motorbike. She will come and pick me up.
No i doskonale. I zatem jutro 7 rano Ni zabierze Tharong i pojadą w stronę granicy. Ding, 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 ding. Poczekaj, kotek, bo cię rozjadą. Ni i Aiden już jadą. <laughs> See you tomorrow! I jutro będą tutaj koło 6:40 rano, <laughs> żeby zabrać Tharong. La, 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 6:40 baby. I robimy eksperyment, ponieważ będzie dużo ciekawych materiałów potencjalnie do nagrania, bo będzie przekroczenie granicy. Wprawdzie ona jest Khmerką, więc będzie miała troszkę inne procedury, ale może powie też coś na temat tego, jak przekroczyć, kiedy jest się nie Khmerem. Co trzeba wypełnić, gdzie się łapie busa, żeby dojechać do Trat. Potem można jechać również do Bangkoku, jak to wszystko wygląda. To może być fajny materiał, więc myślę nad tym, żeby przekazać jej kamerę jutro. Ja tutaj coś nagram, oczywiście jak zostaniemy z Juny, ale telefonem, więc będzie gorsza jakość. Natomiast myślę, że ciekawszy materiał będzie zdecydowanie z podróży Tharong. W związku z czym jutro to ona przejmie kamerę. Także tak wygląda sytuacja. O matko, zrobiłem sobie tu plamkę jeszcze. No, trudno. Podręczniki, notes i ruszam. Pierwszy dzień w nowej szkole z nową grupą. Entuzjazm mały. Stres duży. Czyli wszystko się zgadza. Ruszamy. Dziewczyny nie podwiozą. Co papa? Co papa? Masz mnie podwieźć. Dziewczyny już ruszają. Ja zostaję w szkole.
Bye bye, Daddy.
See you! Pa, pa! See you 3:59.
Dobra, ja zabieram. To jest wnętrze szkoły. Klasy są tam, klasy są również tutaj i klasy są tam dalej. Nie chcę zbyt bliska filmować dzieciaków, żeby nie łamać zasad. No w każdym razie zaraz zaczynamy pierwsze zajęcia. Czekam, mają mi przynieść markery. O, już idzie jakaś dziewczynka z tym, dobrze. No to zaczynamy za chwilę. Tak wygląda klasa, jeszcze zanim wejdą tutaj dzieci. Te ławki no nie są zbyt, jak widać, są już plecaki części z nich. Niezbyt wygodne chyba te ławki są, no ale są jakie są. To jest ławka pierwsza, tu widzę siedzą dwie osoby, a to jest miejsce nauczyciela, czyli moje. Tablica, no jest jaka jest. Mam nadzieję, że da się na niej pisać i zmywać <laughs> to, co się napisze. Są wiatraki, ale nie ma klimatyzacji, jest dość parno. Tutaj jakieś dokumenty, no i tak wygląda, tak, a nie, jest klimatyzacja, tylko nie włączona. Tak wygląda taka klasa normalna. I tutaj właśnie dzisiaj będę prowadził pierwsze zajęcia po przerwie za jakieś 15 minut się zaczną. Przyszedł marker. Piszę. Czy da się to zmyć łatwo? Da się zmyć w miarę łatwo. Także luz. Jest zatem nauczyciel Marcin. Pierwsza przerwa, a pierwsza lekcja to rozpoznanie tego tak naprawdę, z jakim poziomem języka angielskiego mamy do czynienia tutaj w grupie. I jest on dość zróżnicowany, co nie ułatwia pracy. Pogadaliśmy troszeczkę o Polsce, o Europie, o świecie, ale to też jest dość abstrakcyjne dla nich. Nie wszyscy są na równym poziomie. Część z nich kojarzy kontynenty, część kompletnie nie. W każdym razie przeszliśmy do zabawy, gramy w wisielca i to już zdecydowanie lepiej wychodzi. Podzieliliśmy grupę, właściwie klasę na dwie grupy, które ze sobą rywalizują. I zaczęło się to jakoś wszystko kleić, także spoko. Po przerwie kontynuujemy grę w wisielca, a później coś innego jeszcze z nimi wymyślę. Nie jest źle. A jak sobie gruby kot tu śpi. Gruby kotek. <laughs> Z wystawionym językiem. Już po lekcjach. Przynajmniej robię dzienną dawkę szybkiego marszu, czyli spalam kalorie. Nie ma Co patrzeć na minusy, jak można widzieć plusy. Strój może nie jest idealny, <laughs> ale przynajmniej buty mam wygodne. Idę, zostało mi jeszcze może z 1,5 kilometra. Przebrałem się i najpierw na miasto, do warzywniaka, bo żona kapustę potrzebuje, żeby jutro się wybrać do Tajlandii. <laughs> A tak serio, to po wyjściu z bankomatu właśnie jadę kupić trochę warzyw, bo w lodówce nic nie ma. No nie było mnie parę dni, także lodówka jest niedopieszczona. A ponieważ Tharong wyjeżdża jutro z samego rana, więc muszę mieć nie tylko na dziś na kolację, ale jutro na śniadanie dla mnie i dla Juny jedzonko. Więc jadę na zakupy. Ale zanim warzywa, to już hajs ucieka, bo najpierw stacja benzynowa i tankowanko, bo bak również puściusieńki, jak przyjechałem. No cóż, trzeba nadrobić <laughs> najpierw, a później po zasypaniu dziur będzie już dobrze. Te orzeszki trzeba jeść prażone, nie można ich jeść świeżych. Robi się na przykład właśnie na patelni. Można później dodać zioła, kafir, różne przyprawy. Natomiast generalnie trzeba je uprażyć, zanim się zje, bo surowe jak się zje, w szczególnie większej ilości, to po prostu boli brzuszek. No i Juny widziała właśnie, że wrzucam te orzechy na patelnię i przyszła do mnie i mówi, czemu wrzucasz orzechy na patelnię? No tłumaczę i tłumaczę. No, poszła do pokoju, do Tharong, mówi, mama, tata <laughs> wrzucił orzeszki na patelnię i gotuje. <laughs> Kabel mały. No i te orzeszki zbliżają się już do stanu idealnego, nadającego się do jedzenia w sposób bezpieczny. Tylko w międzyczasie troszeczkę dosoliłem i pod sam koniec troszkę sosu sojowego dałem na nie. Niech on sobie teraz już do końca odparuje i będą w sam raz do jedzenia. No z 15 minut trwa taka operacja. Dziewczyny wybierają się na zjeżdżalnię, ale właśnie nie na zjeżdżalnię, tylko do tej restauracji takiej Seven Spices, czyli 7 poziomów ostrości, bo właśnie zadzwonił dziadek Tharong, dziadek Juny, <laughs> ma tata Tharong oczywiście, czyli teść, że są tam właśnie z dzieciakami. No i tam momentalnie, momentalnie, jedziemy, jedziemy i mówi do dziadka, już jedziemy. <laughs> Także to papa, papa, no to zrób papa, pomachaj mi. Dobra, dzięki. To ja teraz w ramach próby przekazuję telefon Tharong, zobaczymy, co nagra ciekawego, bo jutro czekają sprawdzian taki prawdziwy. Mam nadzieję na dobry materiał z Tajlandii.
Yeah. Oh, first time.
Ale dobrze, brawo, no nie pomyliłaś, lewa, lewa, prawa, prawa, dobrze.
First time because she said in hurry, you know.
To czekaj, kamerki nie zapomnij. Take your camera.
Hello, and now I'm already with my parents. They are in here.
No, no.
Mom, my sister, my son. Look at the kid, you know.
មើលបានខ្លួនឯងប្រហែល
My dad, grandma.
Mom, Mihal. <laughs> Spicy noodle.
Mihal.
Now it's fire in here. <laughs> Everyone. Oh, Tata? Tata? Hello. Yeah. Oh my God. My dad. Yeah, this is when Tata. Hey, Tata. <laughs> Oh my God. Really, when they meet, so hard not to laugh. Always sharing the grandpa.
លេងខាងនេះលេងខាងនេះលេងខាងនោះ
My God, my God, my God. Look, look, look. <laughs> Yeah. Hey, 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 sharing please. You need this one. Now you need this time. You need play this one first. You need go. You need be careful, okay? My God. This is how she play, no? On. Okay, Juny, go down, Juny. It's be careful. Not safe. Not safe, Juny. Go down now. Go down, go down. Good. Okay, now you can sit. Sit is better. Sit is better. Okay. Now, we... Huh?
Mommy, I'm yellow color.
My God. What?
Yellow.
Okay, stop first. Okay. Okay, okay, okay. Tata? Tata?
Hello, say hi.
Hello, Sema.
Hi.
Oh, again. <laughs> Oh, hi.
Hi.
Cat, say hi.
Bye.
Hi. So, you know, we have 4 kids in here and cannot even eat it well. One of us has to take care of the baby. See? They are so much fun and they destroy everything. Now it's time for my <laughs> grandma. She's just sitting there just to look after them, you know. Okay, finish. Everyone is sitting now. So it's time to go back. See you soon in home. It's like that. All of them. All of them.
Not bye bye yet. Wait, no, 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 no. It's not bye bye <laughs> yet. Now I'm coming to mom, my parents.
Bye bye.
Huh? Bye bye, Johnny.
Bye.
Bye bye, take.
Bye bye.
Bye bye, Tato. Bye bye. No, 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 take, no take. Bye bye con. Mui, mui, mui. Ate, no, no. Bye bye con, bye bye.
Bye ta.
Bye, bye, tata.
Bardzo Wam dziękujemy za dzisiejszy odcinek, za oglądanie go i zgodnie z rytmem dnia, skoro nastał już taki wieczór i późno właściwie noc, no może noc, nie jeszcze, ale wieczór, będziemy Wam serdecznie dziękowali i żegnali się z dzisiejszym odcinkiem. Zapraszamy na jutro. Mam nadzieję, że licznie będziecie oglądali. A dzisiaj życzymy Wam miłego, sympatycznego i udanego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, cześć.